Biedny chłopiec pomaga miliarderowi w podróży, a następnego dnia dzieje się coś szokującego. Nie przegap tej niesamowitej historii. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co myślisz. Twój udział jest bardzo ważny. Deszcz bębnił o mokry asfalt, tworząc ciemne kałuże, w których odbijały się światła nielicznych samochodów, które odważyły się przejechać drogą tej nocy. Lodowaty wiatr wiał ostro i Artur ciaśniej otulił się cienką kurtką, lekko się trzęsąc. Szedł pewnym krokiem, jego stare trampki były już przemoczone, gdy zobaczył samochód zatrzymujący się na poboczu. Światła awaryjne migały powoli, niemal całkowicie zatarte przez mgłę powstałą wskutek ulewnego deszczu. Zawahał się. Samochód taki, luksusowy, lśniący czernią nawet pod brudną drogą, nie pasował do tego zapomnianego zakątka świata. Ale coś w sylwetce wewnątrz pojazdu przykuło jego uwagę. Kobieta sama niecierpliwie uderzała w kierownicę, jakby czekała na cud. Artur wiedział, że tym razem nikt już na tym nie poprzestanie. Nikt oprócz niego. Dziewczyno, czy wszystko w porządku? Musiał podnieść głos, aby zagłuszyć hałas deszczu. Szyba opadła akurat na tyle, że mógł zobaczyć parę ciemnych, zatroskanych oczu ukrytych za okularami przeciwsłonecznymi. Przyglądała się Arturowi przez chwilę, po czym westchnęła. Jej głos był stanowczy, ale z nutką zaniepokojenia. Samochód zdechł. I nie ma sygnału telefonu komórkowego. Artur przesunął mokrą dłonią po twarzy, wycierając krople spływające po brodzie. Dobrze znał tę drogę i wiedział, że najbliższa stacja benzynowa jest daleko. Mogę zajrzeć, jeśli chcesz. Nie jestem mechanikiem, ale wiem, jak pracować przy silnikach. Zawahała się, ale otworzyła drzwi. Wejdź, jesteś cały mokry. Zanim usiadł, Artur zajrzał do środka samochodu. We wnętrzu unosił się subtelny zapach drogiej skóry i wytwornych perfum. Na siedzeniu pasażera leżała otwarta skórzana teczka, a w niej ważne dokumenty i czeki na kwoty, jakich nigdy w życiu nie widział. Ale zanim zdążył to przetworzyć, kobieta przemówiła ponownie. Czy możesz to naprawić? Odchrząknął i odwrócił wzrok od teczki. Nie tutaj. Ale znam sklep z oponami w mieście. Jeśli chcesz, mogę cię tam odprowadzić. Zdjęła okulary, odsłaniając intensywne spojrzenie i zmęczenie, które zdawało się ciążyć znacznie bardziej niż tamta deszczowa noc. Wydajesz się godna zaufania. Nazywam się Beatrice. Możesz mówić do mnie B I A. Artur. Zmusił się do uśmiechu, próbując zignorować dziwne uczucie w piersi. Damy sobie z tym radę. Nie przypuszczał, że to spotkanie zmieni jego życie na zawsze.
Deszcz padał coraz gęściej i bębnił z furią o dach samochodu. Szyby zaczęły parować, a Beatrice pocierała dłonią deskę rozdzielczą, próbując oczyścić wzrok. Silnik nie dawał znaku życia, a Artur westchnął i opadł na siedzenie. Czy w bagażniku jest parasol? Zapytał. Skinęła głową i z głośnym kliknięciem odblokowała tylną pokrywę. Artur wyszedł z wody, czując, jak zimna woda spływa mu po szyi, chwycił parasol i stanął obok maski. Beatrice niepewnie wysiadła z samochodu i stanęła obok niego, chroniona delikatną barierą cienkiego materiału. Artur otworzył maskę, wypuszczając gorący dym. Silny zapach palonego oleju mieszał się z wilgocią deszczu. Dotknął kilku przewodów, próbując zlokalizować problem, ale szybko zdał sobie sprawę, że bateria była całkowicie rozładowana. Nie ma na to rady. Będziesz musiał pojechać ze mną do miasta. Spojrzał na nią, spodziewając się odmowy. Beatrice zacisnęła usta. Myśl o wsiadaniu do samochodu nieznajomego wydawała się jej niekomfortowa, ale chłód i samotność drogi były jeszcze gorszymi opcjami. Okej. Po prostu chodźmy. Przeszli przez błoto, a Artur zaprowadził ją do małej drewnianej chatki, gdzie pod zniszczoną plandeką zaparkowany był stary motocykl. Beatrice zmarszczyła brwi. A co? Wzruszył ramionami. To wszystko na dzisiaj. Z pewną niechęcią wdrapała się na grzbiet konia, trzymając się szorstkiego materiału jego kurtki. Artur odpalił motocykl i obaj ruszyli w burzę. Zimne krople cięte były po ich twarzach niczym ostrza. Droga była śliska, ale Artur trzymał ręce mocno na kierownicy, aby uniknąć dziur. Ciszę między nimi przerywał jedynie ryk silnika i lodowaty podmuch wiatru gwiżdżący im w uszach. Mieszkasz gdzieś w pobliżu? Zapytała Beatrice, niemal krzycząc, by zagłuszyć odgłos deszczu. Artur zawahał się, zanim odpowiedział. Tak. Moja matka i bracia są tam. Robimy, co możemy, żeby przetrwać. Była milcząca. Coś w sposobie, w jaki to powiedział, sprawiło, że poczuła ucisk w piersi. Nagle zza zakrętu przed nami pojawiło się jasne światło reflektora. Ciężarówka jechała zbyt szybko. Artur próbował skręcić, ale motocykl wpadł w poślizg na mokrej nawierzchni. Beatrice krzyknęła. Świat się odwrócił. Uderzenie było mocne. A potem wszystko pociemniało. Ogłuszający szum. Silny zapach mokrej ziemi i benzyny. Ciemność nadal przesłaniała pole widzenia Artura, gdy próbował się ruszyć. Ostry ból przeszył jego ciało i jęknął. Jedyną pewnością, że żyje, był chłód deszczu, który wciąż padał na jego skórę.
Mrugnął kilka razy, zmuszając oczy do przystosowania się. Reflektory ciężarówki oświetlały drogę niczym reflektory, a w oddali słychać było dźwięk trzaskających drzwi. Artur spróbował się odwrócić i wtedy zobaczył Beatrice leżącą kilka metrów od niego, nieruchomą. Beatryczko! Zignorował ból i zaczął się do niej czołgać. Serce waliło jej w piersi, a strach ściskał gardło. Jej twarz była blada, a włosy przykleiły się do mokrej skóry. Artur lekko nacisnął jej ramię, próbując ją obudzić. Hej, porozmawiaj ze mną. Beatrice jęknęła cicho i powoli otworzyła oczy. Co się stało? Jego głos był słaby, ale był świadomy. Zanim zdążył odpowiedzieć, rozległy się ciężkie kroki. Mężczyzna w grubej kurtce i z gęstą brodą spojrzał na nich z niepokojem. O mój Boże! Nie widziałem cię na drodze. Czy rower się poślizgnął? Artur skinął głową, wciąż dysząc. Ona potrzebuje pomocy. Ja jestem w porządku, ale ona uderzyła mocno. Kierowca ciężarówki wyjął telefon komórkowy i zmarszczył brwi. Brak sygnału. Miasto nie jest daleko. Mogę cię tam zawieźć ciężarówką. Beatrice spróbowała się poruszyć, ale jęknęła z bólu. Ja nie mogę iść do szpitala. Artur spojrzał na nią zdezorientowany. Co? Potrzebujesz lekarza. Pozostałą jej siłą chwyciła go za koszulę. Proszę, zabierz mnie gdziekolwiek, byle nie do szpitala. Artur dostrzegł panikę w jej oczach i poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Coś było nie tak. Zupełnie nie tak. Artur poczuł ciężar prośby Beatrice. Była ranna, ból był widoczny na jej bladej twarzy, lecz strach w jej oczach był jeszcze większy. Nie rozumiał, dlaczego odrzuciła pomoc medyczną, ale coś w jego wnętrzu kazało mu jej zaufać. Kierowca ciężarówki spojrzał na nich z wahaniem. Słuchajcie, mogę was zabrać do hotelu w mieście. Tam przynajmniej możecie się umyć i odpocząć. Beatrice z trudem skinęła głową. To, to byłoby wspaniałe. Artur ostrożnie pomógł jej wstać. Oparła się o niego słabo, gdy szli w stronę ciężarówki. Pojazd był stary, ale przestronny, więc wkrótce ruszyli w drogę, zostawiając za sobą rozbity motocykl. Podczas podróży Artur cały czas patrzył na Beatrice. Kim właściwie była ta kobieta? Dlaczego nosił przy sobie czeki na absurdalnie wysokie kwoty? I dlaczego zdawało się, że przed czymś ucieka? Miasto pojawiło się na horyzoncie niczym ulga. Kierowca ciężarówki wysadził ich przy zwykłym hotelu, a Artur pomógł jej wejść do środka. Kiedy w końcu zostali sami w pokoju, skrzyżował ramiona i spojrzał na nią. A teraz możesz mi powiedzieć, co się dzieje? Beatrice na moment zamknęła oczy, jakby zbierała odwagę. Potem wzięła głęboki oddech i spojrzała na niego.
Jestem Beatrice Albuquerque. Mój ojciec był jednym z najbogatszych biznesmenów w kraju. Ale zmarł miesiąc temu i od tamtej pory moje życie stało się piekłem. Artur zmarszczył brwi. Co masz na myśli? Przełknęła ślinę. Jestem jedynym spadkobiercą. Ale mój wujek chce się mnie pozbyć. Próbował przekonać mnie do podpisania dokumentu, który dałby mu pełną kontrolę nad firmą. Kiedy odmówiłem, zaczęto mnie śledzić i zagrożony. Dziś, kiedy wyszedłem z domu, zorientowałem się, że ktoś mnie śledzi. Pognałem drogą i mój samochód po prostu zgasł. Artur poczuł dreszcz. Myślisz, że to był sabotaż? Powoli skinęła głową. Jestem pewien. Zapadła między nimi ciężka cisza. Artur analizował wszystko, próbując zrozumieć, w jaki sposób miliarderka znalazła się w takiej sytuacji, obok niego, biednego chłopca, który ledwo miał co jeść. Ale jedno było pewne, była w niebezpieczeństwie. Tej nocy Artur nie spał. Usiadł na krześle obok drzwi i nasłuchiwał każdego dźwięku. Silny wiatr uderzał w okno, a deszcz nie ustawał, jakby cały świat sprzysiągł się przeciwko nim. Rano Beatrice czuła się lepiej. Artur przekonał ją, żeby coś zjadła i w końcu udało jej się lekko uśmiechnąć. Dziękuję za wszystko, Arturze. Gdybyś się nie pojawił, nie wiem, co by się ze mną stało. Wzruszył ramionami. Myślę, że los chciał, żebyśmy się spotkali. Jednak spokój nie trwał długo. Kilka godzin później Beatrice otrzymała wiadomość na telefon komórkowy w hotelu: wiemy, gdzie jesteś. Jej serce zaczęło bić szybciej. Artur wziął telefon z jej rąk. Oni cię nie dorwą. Beatrice spojrzała na niego z mieszaniną strachu i nadziei. Co robimy? Artur myślał szybko. Chodźmy na policję. Ale najpierw potrzebujemy dowodów przeciwko twojemu wujkowi. Masz coś? Zawahała się na moment, ale potem sięgnęła po skórzaną teczkę. W środku są dokumenty pokazujące, że od lat przywłaszcza pieniądze z firmy. Jeśli wpadnie to w odpowiednie ręce, będzie skończony. Artur się uśmiechnął. W takim razie wykończmy go, kropka. Ostrożnie opuścili hotel i wsiedli do autobusu jadącego na posterunek policji. Pogoda nadal była pochmurna, ale deszcz przestał padać, jakby los dawał im szansę. Na komisariacie policji Beatrice opowiedziała wszystko. Delegat słuchał uważnie, a po zapoznaniu się z dokumentami jego wyraz twarzy stał się poważny.
To jest poważniejsze niż sobie wyobrażałem. Zamierzam skontaktować się z policją federalną. Kilka godzin później gazety obiegła wiadomość, aresztowano biznesmena za przywłaszczenie milionów i próbę oszustwa. Wujek Beatrice został aresztowany. W końcu była bezpieczna. Artur patrzył, jak Beatrice czyta wiadomości na swoim telefonie komórkowym, a jego oczy błyszczały ulgą. A teraz? Zapytał. Uśmiechnęła się do niego, uśmiechem szczerym, pełnym wdzięczności. Teraz naprawdę mogę żyć swoim życiem. A ty? Chcę, żebyś był jego częścią. Artur zamrugał ze zdziwienia. Co? Trzymała go za rękę. Uratowałeś mnie, Arturze. Nie tylko na tej drodze, ale w sposób, w jaki nikt inny tego nie zrobił. Ja też chcę ci pomóc. Chcę, żebyś miał lepszą przyszłość. Uśmiechnął się, czując, jak coś ciepłego narasta w jego piersi. Po raz pierwszy uwierzył, że jego życie może się zmienić. I rzeczywiście sytuacja się zmieniła. Artur i Beatrice stali się nierozłączni. Dzięki jej pomocy dostał się na studia i zrobił świetlaną karierę. A ona? W końcu przejął rodzinne imperium i uczynił je czymś większym i bardziej sprawiedliwym. A pomyśleć, że wszystko zaczęło się na deszczowej drodze. Przeznaczenie przecież zawsze znajdzie swój sposób.